Witajcie drodzy widzowie, witajcie dobrzy ludzie, z tej strony Piotrek, kanał Living in a Van. Witam Was w kontynuacji akcji, jaka się dzieje z busem. Wracam do Gdańska z Bieszczad i się okazuje, że coś się robi nie tak z temperaturą. Dlatego też musimy się dostać do silnika. Z tego co zauważyłem, troszkę nam pary idzie z prawego słupka, gdzie jest przelot. Także dostajemy się na razie do komory silnika, z tym, że nie będziemy jej zbyt szybko otwierać, żeby nie buchnęło nam tutaj parą do środka busa. Poczekamy, aż silnik ostygnie, aż ta para przestanie się wydobywać. Odkręcimy korek zbiornika wyrównawczego, dolejemy wody, bo nie mamy płynu chłodzącego. No i będziemy kontynuować jazdę, jeżeli nie będzie jakichś kwiatków, bo no jakby nie ma gwarancji, co to się tam wydarzyło. Także ustawiam Was tutaj i lecimy. O, apteczka. Okej. Okej. I jeszcze. Teraz dechy. No niewiele tego płynu, więc mogło nam się tutaj autko przygotować troszkę. Takie sceny, a ja mam tą kamerę dupniętą. To ci pech. Dobra, próbujemy. Odpowietrzanie. A więc tak, przemierzyłem już z 10 km. Temperatura w normie, czyli jak na silnik bez termostatu niedogrzanie. Wszystko w porządku, ogrzewanie działa. Także to już chyba tak trzeci raz jest, odkąd tego busa mam, że faktycznie gdzieś tam miał braki z tym płynem i trzeba było to dolać. Natomiast samochód dobrze informuje o tym, zawsze to ogrzewanie się kończy. To jest takie, tak, to są takie standardowe objawy, więc jakichś tutaj dziwnych scenariuszy nie było. Wow, światełko uderzyło. Czas się przekimać. Czas się przekimać. A, no bo chcę i tak zjeść, a wiem, że jak zjem, to mnie zmuli. Także nie ma co się tutaj długo zastanawiać, tylko 2 godzinki snu i można pedałować dalej już do końca. I tyle. Żaden challenge.
Okej, dobranoc. Nie wierzę. Takimi słowami pewnie zacząłbym tą wypowiedź tak w pełni i na serio, na poważnie, gdybym siebie nie znał. Natomiast wierzę i wiem, że to, co się stało, zawsze muszę brać pod uwagę. Położyłem się spać na 1,5-2 godziny. Położyłem się spać o pierwszej czy drugiej, nie pamiętam. A jest w tej chwili godzina 11:17. Ale jestem wyspany, przynajmniej bezpiecznie dojadę do celu. Także sam z siebie mam bekę. Kawa, proteinki i rura. Już nawet porządków nie robię w busie zbytnio, łóżko złożyłem. Ale chce mi się być w drodze. A w drodze mam coś takiego, że pojadę godzinę, dwie i na przykład chcę sobie zjechać, żeby sobie zrobić szybki porządeczek, co nie? Szybkie jakieś wyrzucenie śmieciuchów, zamiatanie, przemycie podłogi, poukładanie rzeczy jak należy. No, takie loty mam. Nowa kamerka DJI Action 4. Dzisiaj możemy sobie popróbować nagrywanie. Jestem ciekawy, czy ta gąbka sama się odczepiła, czy ktoś tutaj ręce przykładał już do tego. Nie mam pojęcia. Słuchajcie, temat Volvo. Jeszcze parę osób podsunęło ciekawe pomysły. Powiedzieli, słuchaj, pozamykaj wszystkie drzwi, włącz, wyłącz auto z kluczyka, żeby sprawdzić, czy czasem immobilizer nie myśli, że go kradniesz. No więc taką próbę wykonamy. Nie wiem, czy jakaś krańcówka jest pod klapą silnika, ale ją też zamkniemy. Wszystko zamykamy. Auto otwieramy, zamykamy. Klapa jest zamknięta, więc tutaj też się wszystko zgadza. Ogólnie chciałbym się pozachwycać chwilę tą kamerą, ale powiem Wam, że odkąd tu wszedłem, to jakieś takie napięcie czuję. Nie podoba mi się to miejsce. Dziwne tutaj klimaty są. Odnoszę wrażenie, że ktoś tu łapy przykładał do tej mojej części, którą wynajmuję. Dobra, a więc tak. Najpierw samochód spróbuję normalnie odpalić. Nie. Dobra. Wychodzimy z auta. Sobie zamknę tylko szybkę. <clears throat> Wychodzimy.
Zamykamy auto. Auto zamknięte. Samochód wie, że jest zabezpieczony. Wszystkie drzwi, wszystkie szyby są zamknięte. No to teraz otwieramy go. Ten kluczyk jest felerny. Ma brudny mikrostyk. Dobra. Pojazd otwarty ponownie przy wszystkich zamkniętych drzwiach. Zamykamy drzwi, tak jak to normalnie się odbywa. Kluczyk, którym zawsze odpalałem ten samochód, więc nie rozumiem, dlaczego miałby być jakiś problem. Paliwo wskazuje, wskaźnik, że jest. Lipa. Bardzo mi przykro, ale a spróbuję go odpalić na zamkniętym. Co on mi pokaże? Dobra, i teraz go odbezpieczam. Tragedia. Dosyć tych komputerów. Czyli ktoś musi przyjechać z kompem i go zbadać, co mu dolega. Słabo. I co? Wypadałoby podładować jeszcze ten akumulator. <laughs> Akcja niesamowita. Szacun dla taty, bo tata ogarnął mechanika, przyjechał z nim na miejsce, myślę, poniżej godziny. Także rewelacja. No niestety okazało się, że samochód nie chce zareagować mimo ingerencji komputera, nie chce odpalić. Najprawdopodobniej antena w stacyjce. To sprawa losowa. Sprawa losowa jaka poszła. To jest w ogóle rzecz przypadku, że to się wydarzyło w tym samym momencie. No, taka jest jednoznaczna opinia mechanika. Ja tutaj nie wnikam, to nie jest w ogóle moja przestrzeń mechaniki jakiejś komputerowej, więc mogę tylko powiedzieć, że podziwiam za spryt, za umiejętność weryfikacji pewnych tam problemów i tak dalej. Wymontował sterownik silnika i po prostu go już tam na miejscu teraz reperuje. Ja już nie czekałem.
Mam nadzieję, że jutro będzie dla mnie ten sprzęt gotowy. No i tak naprawdę dzień się na tym kończy. No ja już dzisiaj nic więcej nie wykonam poza małym wstępnym otwarciem pewnego kartona, który przyszedł w ramach współpracy i leży sobie na przedpokoju. I to wam jeszcze teraz pokażę, a po tym no to już kolejny dzień. A jestem bardzo zadowolony z kamery. Każdorazowo jak naciskam guzik nagrywaj w tym szybkim trybie, no to naprawdę nagrywa, czyli robi to, do czego została stworzona kamera. Nie rozumiem tego, dlaczego ktoś tworzy kamerę i funkcje implementuje do tej kamery, które później nie działają. Także ja jestem mega szczęśliwy i cały czas jadę na jednej baterii i straty są, jeżeli chodzi o zużycie baterii, naprawdę znikome. Także no, jeżeli chcecie kupić i się wahacie kamerę sportową, no to DJI Action 4 już wstępnie mogę pochwalić.
Tata?
Szanowni Państwo, zgodnie z zapowiedzią, oto jest wynik współpracy. LiTime, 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 jak to woli. Firma, która na swojej stronie ma masę akumulatorów przeróżnych, ale LiFePO 4.
I baby, tak. I baby.
Poczekaj, Igorku, tata teraz rozmawia z widzami. Powiedz, dzień dobry, dobrzy ludzie.
Dzień dobry.
Dzień dobry ludzie. No i teraz zajrzymy do tego kartona. Tutaj jeszcze nic nie będziemy testować, tylko zajrzymy, zobaczymy, czy paczka doszła w całości, bo muszę potwierdzić odbiór paczki. No i za jakiś czas będziemy nagrywać już i sprawdzać, jak to działa. I będzie to zasilać mojego busika w końcu w prąd. No i zobaczmy, Ola, to jest nasza niezależność energetyczna w trasie. To jest bardzo ważne. Ogromnie ważne. Ojej, a co to są? Naklejki? Naklejki. LiTime. Ale wiecie co? To można w studiu przykleić. No jeżeli to jest tak dobry produkt, jak słyszałem, to taka naklejka jest bardzo fajna. I ją można przykleić, nie Ola?
Mhm.
Bo ona tak naprawdę jakby blacha była taka zrobiona, emaliowana, z takim nadrukiem, no to ja bym nawet był gotów kupić coś takiego. Dobra. Tutaj mamy znowu naklejki. One są ploterem wycięte tak troszkę po obrysie. Ej, patrz, jest mniejsza wersja tej naklejki. Dobra. Naprawdę nie myślałem, że fajną naklejkę dostanę. Teraz tak, z tego co mi wiadomo, po niemiecku i po angielsku te same instrukcje. 12 V, 200 Ah, jak widzicie.
To pan?
Tak, chcesz tego pana?
Tak. I pada.
Tata postara się tobie tego pana odkleić.
Proszę. Dobrze, tutaj jest może nakrętki do tych. Tak.
Trochę pada.
Okej. I teraz pytanie, bo miał przyjść akumulator i ładowarka DC-DC, a ładowarki nie widzę. No i proszę. Uruchamiamy pierwszy raz kamerkę DJI Action 4 w busie, czyli te ujęcia, które przeważnie tutaj widzieliście startowo, tak samo przed wyjazdem, jak się szykowałem do startu w Bieszczady. Tak to wygląda, tak to się prezentuje. Wydaje mi się, że ten obrazek jest dosyć fajny. Tak to wygląda przy włączonych lampkach, tam już powstawały wielkie rozmazy. Tutaj po prostu widać, że jest za mną światło. Słuchajcie, w tej chwili jedziemy do garażu po to, żeby zabrać fotelik dla młodego. Zawozimy z Olką młodego do dziadków, a my ruszamy w las, żeby sobie zrobić po prostu w lesie obiadek. Muszę się przyzwyczaić, bo patrzę na ten ekran zamiast do Was w obiektyw. Więc zrobimy sobie jakiś obiadek na szybko. <clears throat> Później ja Olę zwożę do dziadków. Dziada zbierze młodego, zawozi z Olą do domu, a ja zostaję w terenie, ponieważ jutro szkolenie z psami tropiącymi, także znowu będzie wesoło. W zasadzie jadę też w teren po to, żeby nagrać wam odcinek o... Oj, serwo zaczyna słabiej chodzić, ale to jak jest zimno, to się zdarza, bo ciężko mi pedał wszedł. Odcinek o Webasto, jak je wybrać, 2 kW czy 5 kW do naszego busa. Rozłożymy sobie na czynniki to, czym się zajmujemy, jak jeździmy w tym terenie, jak często, jakiej porze roku, przy jakich temperaturach, jak mamy wyizolowanego busa i tak dalej. I sobie to po prostu jako praktyk rozbiję na czynniki, rozbiję to na atomy, po to, by wam po prostu dać finalnie odpowiedź, kiedy 2 kW, a kiedy 5 kW i przy jakich budach mniej więcej. Gabarytowo tak, żeby wiecie, no pi razy oko, no nie wyszczególnię wam konkretnymi modelami, bo później będziecie do mnie pisać, a widzisz, powiedziałeś 2 kW, a nie domaga. No ale to też ja nie jestem w stanie wnikać w to, jak wy macie te izolacje porobione i jakie wersje busów dokładnie bierzecie, także ja wam to tak, wiecie, tak staram się wam pomóc, przybliżyć po prostu, bo ja odpowiedź znam w zasadzie na to pytanie, ale wiele osób co roku zadaje to pytanie na grupach, więc jeżeli można pomóc, no to warto pomóc. No dobrze. Jaki mamy tutaj stan licznika?
Dobra, uwieczniony. Okej, samochodzik sobie czeka. No jakie to jest zabawne, nie? Że samochód nie jest w stanie żyć bez kurde komputerka. Dobra, bierzemy fotelik. Wypływamy stąd. Ja nie wiem, gdzie my jedziemy. Powiedziałaś, że mam jechać w lewo. I co teraz? A jak zjedziemy na dół i nie ma wyjazdu, to później co? Nie podjedziemy.
Musi być, bo przecież byłby znak, że droga, nie? Bez wyjazdu.
No dobra, zobaczymy. Zasięgu nie ma, nie możemy sprawdzić sobie, gdzie ta droga prowadzi. Czyli dosyć tak po staremu. A człowiek odwykł od takiego po staremu. Teraz tak, ze sobą mamy pod górę i jak przed sobą mamy mocno pod górę i też tak oblodzone, to możemy sobie tutaj biwak rozbić na parę dni. To jest ta różnica między synchro a tył napędem. Jest samochód dzielny, ale niestety ten przód trzeba pchać. No ja widzę właśnie początek końca naszego, nie? Dzięki. Nawet nie podejmuję, bo wiem, że później nie wydostaniemy się stąd. Teraz pytanie, czy my damy radę wrócić tam. Tu się nie mogę za bardzo wkopać. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Nie mam jak nawet zbytnio pędu nabrać, bo nosi mnie na boki po prostu. Ale kolejny szarp. O kurde. Jesteśmy, kochani, w Białostockim. Brak mocy. Ja nie wiem, czy to jest powód do śmiechu. Chciałaś mieć dobry udział w odcinku, będziesz mieć dobry udział w odcinku.
Dzień dobry.
Sytuacja wygląda następująco. Do połowy górki, czyli jakieś 30 metrów. Nie ma lepiej. <laughs> Może być tylko gorzej. Plus jest taki, że mamy hałdę z jednej strony, więc nie powinniśmy się nigdzie zsunąć na dół ze skarpy, bo jest skarpa stroma w prawo. Mamy trapy, mamy kompresor, więc możemy spuszczać powietrze z kół. Mamy szpadel, nawet dwa chyba. A co to opadło? Opadło. Więc mamy narzędzia do tego, by zadziałać. Co więcej nam potrzeba? Determinacja, energia. Kurczę, no łapka nie działa. Niestety.
O, idealnie. Czego nam trzeba? Determinacja. No i tyle. A ty co myślisz, że bucików nie pobrudzisz? Powiedziałem, że mamy dwa szpadle. Ty mnie to wprowadziłaś. Znaczy nie mam ci za złe, bo będzie zabawa, ale decyzje trzeba podejmować przemyślane.
Mówiłam, że wezmę śniegowca.
To nie, ja nie wiem, czy to jest droga do sklepu, jak ty mówiłaś. To raczej nie jest droga do sklepu. Dobra.
No nie.
Okej. No to teraz tak. Ja na start zerwę tą nawierzchnię. Tak, żeby tutaj pójść po błocie. I zobaczymy, co się wydarzy dalej. A nuż pójdzie. No i spuścimy powietrze z tyłu z kół. Dobra, nie ma się co ceregielić. O, was. Patrzcie, nawet z końcówką się zatkało. Ja pierdzielę. Nawet końcówkę, którą dorobiłem, taką prymitywną na trasę, od Webasto się zatkało. Czy ono działa w ogóle jeszcze, czy ono teraz się uśmierciło? Uśmierciło się, dobra. 14:24. Zaczynamy walkę. Chociaż tak nie do końca, bo już z jednego koła trochę powietrza spuściłem. Spuścimy jeszcze z tego. Ktoś idzie.
Oj, ktoś jedzie.
Wyjdę naprzeciw. W tej dziczy. To my to mamy coś zaradzimy.
A czy Państwu jakoś pomóc? Nie możecie podjechać, czy co?
No ogólnie staramy się podjechać.
Pędzić się, nie?
No bo ogólnie jechaliśmy w tamtą stronę, ale na zakręcie już niestety
Tak.
Nie, tam byście nie wyjechali tam w ogóle.
stwierdziliśmy, że... No.
Tam nie da rady.
Tam byście nie wyjechali dalej.
Aha.
Myśmy nawet tam nie próbowali.
Dobrze, że tu pośrednio jeszcze ta dróżka boczna jest, nie?
Także tu
To mogę cofnąć
no.
Tak.
No.
i jeszcze raz pójść.
W razie czego.
Będzie zabawa.
No, kurczę. Ale że się zapuszczacie w taką stronę?
<laughs>
My musimy, bo mieszkamy. <laughs>
No my dopiero co dziecko zostawiliśmy na Różanej u dziadków.
Aha.
A.
No. Dzięki.
Będziemy próbować etapami. Zobaczymy, ile nam da próba wjechania na kapciu z tyłu. Jak nic nie da, no to wtedy chyba piasek w ten spróbujemy, co państwo tu mają. Ale patrz, jak są ludzie przygotowani, nie?
No, próba numer 1. Ja sobie stoję już w śniegu, nie ruszam się, bo tutaj się za chwilę zapadam.
Cek.
Tak.
Kapeć troszkę pomógł. Czuć było?
Wjechałeś więcej niż wtedy, za pierwszym razem.
Szybciej w sensie, tak? Czy wjechałem wyżej?
Wyżej wjechałeś.
Aha. Kurka, ta hopka się taka duża tego piasku wydawała, jak śnieg zdjąłem, to... Jest, piaseczek. Dobra. Dokąd dojechałem? Ale dobry patent, nie? Osiedlowy.
No.
Swój piasek. O,
Trzeba od razu brać takie patenty na przyszłość.
no siema. Dobra. I tu będzie jeszcze cyrk, bo jest gardło.
<coughs> Zaraz będzie podejście numer 2. Piotr wysypał piasek. Ja sobie stanęłam o tutaj. I trzymamy kciuki. Dawaj, dawaj, dawaj!
Dobra, cofamy się po szpadel. O, jest! O! No nie, no dobrze trzyma.
Ola, jak ty to zrobiłaś, że ty odpaliłaś kamerę do góry nogami? Zobacz, wszystko jest na odwrót.
I właśnie nie wiem. I tak ją odpaliłam i mówię, nie, no dobrze trzymam.
<laughs> Bo zaczęłaś nagrywać odwrotnie. Dobra. Teraz jest która?
14:43.
Czyli czas wywalczenia siebie, żeby wypłynąć na <laughs> powierzchnię tam. 20 minut blisko.
Tak.
No tak, 20 minut bym powiedział na pewno, bo to jeszcze spuszczanie powietrza z koła i ten to 20-25 minut. Olka wybrała kolejną drogę. Zobaczymy, gdzie dojedziemy.
Przygoda, przygoda, każdej chwili szkoda.